Tomi Cafe, oficjalny partner telewizji klubowej.
Martin, świetny mecz w waszym wykonaniu. Pewne zwycięstwo to chyba było to, czego potrzebowali kibice w Bielsku Białej.
Tak, oczywiście każde zwycięstwo w domu co kibiców bardzo pocieszy i na wjeździe tak samo też, że sme zadowoleni z trzech punktów, że zostali w Bielsku.
Jak wyglądał ten mecz twoim okiem? Widziałeś przez cały mecz drużynę przed sobą. Na początku straciliśmy gola, potem, potem drużyna próbowała odrobić wynik. Jak wyglądało to z twojej perspektywy?
Nie no, my wiedzieliśmy, że jakie mamy zadania, cały czas my ich pełnili, trzymaliśmy się swoich zadań, choć straciliśmy bramkę, ale cały czas my grali to swoje. No i tak się nam udało, jak sme mali cel, żeby trzy punkty zostali w domu i to się nam udało.
No właśnie, dobrze, że nauczyliśmy się wyciągać wnioski, bo pierwsza bramka padła w podobnym, w podobnej minucie jak w meczu Jastrzębiem. Tam Jastrzębie nas dobiło, a tutaj to my przejęliśmy inicjatywę i wygraliśmy trzy jeden.
To jest prawda, no ale tak jak teraz powiedzieliście, wyciągnęliśmy z wnioski, oglądamy cały czas wideo, mamy e, cały czas konsultacje z trenerem i tak się nam udało, że ten mecz doprowadziliśmy do zwycięstwa.
Mecz już powoli za nami, jeszcze chwilę pewnie będziecie się cieszyć, ale od poniedziałku trzeba przystąpić do ciężkiej pracy. Jaki macie plan na mecz z Chrobrym, a potem z Zagłębiem?
No plan, no idziemy od meczu ku meczu, także teraz najbliższy mecz jest najważniejszy, no a chcielibyśmy też, żeby trzy punkty przyszli do Bielska.
Jasne, bardzo dziękuję.
Ja też.